Pokój i dobro, kochani. Dziś jest piątek, 23 maja. W liturgii franciszkańskiej obchodzimy święto rocznicy poświęcenia Bazyliki Świętego Ojca Franciszka w Asyżu, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Wyobraźmy sobie, że stajesz przed bramami raju i masz udowodnić to, że nadajesz się, że jesteś odpowiednią osobą, aby wejść do raju. I w jaki sposób to możesz udowodnić? Pokazując metrykę Chrztu Świętego, a może krzyżyk albo medalik na szyi, albo powiesz, że na swoim samochodzie miałeś rybkę. W jaki sposób możesz udowodnić i być zakwalifikowanym, aby wejść do raju? Otóż odpowiedź jest jedna. Będziemy sądzeni z miłości. Z miłości do Pana Boga i z miłości do drugiego człowieka. O pierwszych chrześcijanach, kochani, mówili: zobaczcie, jak oni się miłują. Po tym można było poznać prawdziwego chrześcijanina. Być może mogłaby się zdarzyć taka sytuacja, że stajesz przed bramami raju, wychodzi Pan Jezus i ty pokazujesz swoje ręce i mówisz: o, zobacz Panie, moje ręce są czyste. A Pan powie: no dobrze, twoje ręce są czyste, ale są puste, nie ma tam miłości. Ja chcę mieć w raju tylko tych, którzy mają miłość do Pana Boga i miłość do drugiego człowieka. Nie taką deklaracyjną, ale taką czynną miłość. Czy twoje ręce pomagały innym ludziom? Czy tylko w sposób teoretyczny potrafiłeś być jednopalczasty, który wskazuje ty i ty zrób tamto? Czy sam ruszyłeś się i zrobiłeś coś dobrego? Więc, kochani, kiedy staniemy przed bramami raju, pokażemy swoje ręce, czy one są pełne miłości, czy nasze serce są przepełnione miłością do Pana Boga i bliźniego. W innych religiach, kochani, również jest miłość, miłość do bliźniego, tylko z tą wielką różnicą, że bliźnim dla wyznawców innych religii jest twój współziomek, jest twój współwyznawca. Innych możesz nienawidzić. Natomiast w chrześcijaństwie jest tak, że masz kochać każdego człowieka, bo każdy jest twoim bliźnim. W naszym zakonie franciszkańskim, kochani, żył sobie w Nowym Jorku taki ojciec Bruce Ritter, który pracował wśród młodzieży. I kiedyś, kiedy mówił im o miłości Bożej, to jeden z jego studentów, z jego uczniów powiedział: Bruce, mówisz nam tyle o miłości, ale pokaż nam to życiem. W ogóle tego nie widać w twoim życiu. Wstał, wyszedł i trzasnął drzwiami. Dla ojca Bruce'a był to ogromny szok i postanowił, że coś zmieni w swoim życiu. Założył domy, które do dzisiaj istnieją, nazywają się Covenant House. Możecie sprawdzić na internecie. Jest to taka organizacja, takie miejsca bezpieczne dla młodzieży do 21 roku życia, że mogą przyjść i uzyskać pomoc. Bezdomna młodzież, młodzież uzależniona, młodzież, która potrzebuje jakiegoś wsparcia psychicznego, w tym miejscu mogą uzyskać pomoc. Jest to grupa religijna, która modli się, ale która nie uzależnia swojej pomocy od tego, czy jesteś religijny, czy nie. Pomaga każdemu, nie tylko współwyznawcom. Również dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi, że prawdziwych Jego przyjaciół można poznać po tym, czy spełniają to, do czego On wzywa, czy spełniają Jego przykazania.
Jeśli tylko w sposób teoretyczny deklarują, to nie można mówić o prawdziwej przyjaźni. Czy chciałbyś mieć takiego przyjaciela, który będzie ci obiecywał wiele rzeczy? Na przykład wyobraź sobie taką sytuację, że spotykasz swojego przyjaciela i mówisz do niego tak: słuchaj, gdybyś miał dwa domy, oddałbyś mi jeden? Oddałbym ci, stary. Gdybyś miał dwa samochody, dałbyś mi jeden samochód? Dałbym ci pewnie. A gdybyś miał dwie koszule, oddałbyś mi jedną? Nie. A dlaczego? No bo ja właśnie mam dwie koszule. Rozumiecie? Chodzi o to, że jeżeli chodzi o takie konkrety, to czasem niestety, ale wymiękamy i czasem po prostu nie dajemy rady, aby udowodnić, na czym polega ta prawdziwa miłość. Innymi słowy, kochani, dzisiejsza Ewangelia wymaga od nas, abyśmy zaangażowali się nie tylko teoretycznie, ale po prostu praktycznie. Tak jak święty Maksymilian Kolbe, który nie tylko głosił Ewangelię, ale również żył Ewangelią do tego stopnia, że był w stanie oddać życie za współwięźnia w Auschwitz. Dzisiaj w Ewangelii, kochani, Pan Jezus mówi, że nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli spełniacie to, co wam przykazałem. Spełniacie moje przykazania. I Pan Jezus chce, kochani, abyśmy się w sposób jak największy zaangażowali. Tak jak święty Maksymilian Kolbe poszedł na maksa, Maksymilian poszedł za Jezusem na maksa. Nie chciał być minimalistą, ale chciał być maksymalistą. Chciał cały świat zdobyć dla Chrystusa przez Niepokalaną. I na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.